Dzisiaj gazowana zdrajca słoika. Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Jak podaje Bloomberg, Hongkong dał zielone światło do otwarcia spotowych E T F-ów na Bitcoinie. To ważny moment dla inwestorów w Azji i dla całego rynku kryptowalut. Wszystko wskazuje na to, że China Asset Management, Bosera Capital oraz Hashkey Capital Limited będą oferowały te nowe dla Azji instrumenty finansowe. Hashkey Capital pisze: serdecznie dziękujemy organom regulacyjnym z Hongkongu za ich zdolność przewidywania i pozytywne podejście. Branża zarządzania aktywami wirtualnymi ma ogromny potencjał transformacji i jesteśmy dumni, będąc pierwszymi uczestnikami tej innowacyjnej branży. Dalej, niemiecki największy bank federalny Landesbank planuje wprowadzić ofertę przechowywania kryptowalut we współpracy z giełdą Bitpanda. Dalej, do kolejnego halvingu pozostało pięć dni. Ilość nagród dla górników spadnie z sześć przecinek dwadzieścia pięć na trzy przecinek sto dwadzieścia pięć bitcoina za wykopany blok. Dziennie do obiegu będzie trafiało nie dziewięćset, a czterysta pięćdziesiąt bitcoinów. Okres pohalvingowy zawsze był powiązany z dynamicznymi wzrostami, a po kilku tygodniach od halvingu bitcoin nigdy już nie wracał do poziomów sprzed halvingu. To fakty, nie moja opinia. Dalej, ilość stablecoinów na Solanie osiągnęła trzy miliardy. Jesteśmy coraz bliżej poziomów sprzed upadku giełdy F T X. Solana jest coraz częściej wykorzystywana do transferu kapitału na blockchainie. Dalej, obok Solany w tej hossie mamy jeszcze jednego czarnego konia zawodów. Podczas altcoinowej paniki widzimy, że ta sieć bardzo dobrze sobie radzi. Base jest chainem, na którym warto szukać inwestycji w tym cyklu. W ciągu ostatnich siedmiu dni, w których kapitał uciekał ze wszystkich chainów, Base Total Value Locked urósł o dziewięć procent. Najpopularniejsza aplikacja na Base to zdecentralizowana giełda kryptowalut Aerodrome. Najbardziej znany memecoin to Bread. Na Base jest również dobrze znana kryptoentuzjastom platforma FriendTech. Dalej, jeżeli mowa o spotowych E T F-ach na Bitcoinie, to korelacja pomiędzy ceną a ilością pozyskiwanych bitcoinów wciąż jest bardzo wysoka. Niestety, no ostatnio E T F-y bardzo zwolniły w swoich zakupach. Jeżeli tempo zakupów z ostatnich dwóch tygodni utrzyma się, E T F-y w ciągu roku skupią jedynie jeden procent całkowitej podaży bitcoina. Dalej, inwestorzy, którzy kupują spotowego E T F-a na Bitcoinie od BlackRocka, ticker I B I T, kupowali ponad sto procent bitcoina, który był wydobywany od początku wprowadzenia E T F-ów każdego tygodnia. Sam I B I T posiada teraz dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy bitcoinów, czyli jeden przecinek cztery procent całkowitej podaży. No a raczej bliżej dwóch procent, bo obecnie w obiegu jest około czternastu milionów bitcoinów.
Oh my
Dalej. Po kilku dniach nieobecności obudził się nasz ulubiony mister sto, który w ciągu ostatniej doby kupił pięćset bitcoinów. Razem posiada pięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia dwa bitcoiny o łącznej wartości prawie czterech miliardów dolarów. Dalej. Pomimo że już nie pierwszy raz mówię o farmieniu Launchpooli na Binance, tym razem pojawiło się mnóstwo pytań o to, jak to w ogóle robić. A więc wchodzimy na stronę Binance, zakładka więcej, Launchpad i Launchpool. Wybieramy Launchpool. Tym razem farmimy Omni, Eigenlayer, który ma na celu połączenie wszystkich rollupów Ethereum. Wybieramy, czy chcemy stakeować stablecoina F D U S D, czy tokeny B N B. Wybieramy, ile tokenów stakeujemy i gotowe. Tyle, darmowa kasa. Dalej. Już siódmego czerwca odbędzie się event Crypto Silesia organizowany przez Kamila z Encyklopedii Kryptowalut. Link do biletów zostawię Wam pod filmem. Wjazd pięćdziesiąt złotych. Widzimy się na konferencji. Dalej. Willy Woo, analityk on-chain, sugeruje, że właśnie jesteśmy przed kolejną falą wzrostów. Dalej. Ostatnie dni to przykre informacje dochodzące z Bliskiego Wschodu, do tego napięcie związane ze sporem o Tajwan czy wojna na Ukrainie. Niepokój na świecie na pewno będzie się przekładał na długoterminowo podwyższoną inflację. W okresach napięć, wysokiej inflacji i zwiększania podaży pieniądza w obiegu bardzo dobrze radzą sobie aktywa o ograniczonej podaży. Trzeba o tym pamiętać podczas budowania portfolio w niespokojnych czasach. Do tego wielu analityków rynku przewiduje kolejną falę rosnącej inflacji. Zadbaj o swoje pieniądze. Subskrybuj, lajkuj. Nara.